Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj zawitaliśmy do Katowic. Jak widzicie Państwo, o tej porze dość ludne jest te centrum miasta. Ale tutaj zbyt długo nie zabawimy, bo zaraz udajemy się na pewną katowicką nekropolię. Od razu przyznaję się do popełnionego błędu. Nie spakowałem bardzo ważnego elementu mojego wyposażenia filmowego, czyli mikrofonu bezprzewodowego. I skazany jestem na mikrofon, który mam w kamerze. Nekropolią, którą dzisiaj odwiedzamy, jest cmentarz w Katowicach na ulicy Sienkiewicza pod wezwaniem świętego Pawła i świętego Piotra. Przez ten brak odpowiedniego sprzętu jesteście Państwo skazani na oglądanie mojej twarzy w takim zbliżeniu. Ja wiem, że nie są to jakieś e, e, przyjemne widoki, <laughs> że tak powiem, no ale kurczę, no nie mogę sobie tego wybaczyć, tego niedopatrzenia. E, idę e, szukać grobów. E, za, przed chwilą zapytałem tutaj pana kamieniarza e, o e, lokalizację właśnie tych grobów, którym, którymi jestem zainteresowany. I on tak trochę właśnie tutaj z tą gwarą śląską, co przepadam za tym, bardzo lubię słuchać właśnie tej gwary. Jasno mi wytłumaczył, gdzie mam się kierować. Trochę tak się żachnął i wzruszył ramionami w momencie, kiedy powiedziałem, że spytałem go o to, gdzie tu jest rozdział między <laughs> katolickim a komunalnym cmentarzem. Mówi, tam Mariawitów, tego nie, no bo pan tutaj teraz nie ma takiego rozdziału. Także jakoś mnie tutaj pokierował. Rozpoczynam od grobu pana Jerzego Dudy-Gracza. Grobu, gdzie pochowany jest on wraz z małżonką.
E, jeden z moich ulubionych artystów malarzy. Pan Jerzy urodził się w Częstochowie, tam skończył liceum plastyczne. Następnie kontynuował naukę już tutaj w Katowicach, w Akademii Sztuk Pięknych. Nie wiem, jak wtedy się nazywała ta szkoła, ale tej rangi właśnie. W latach pięćdziesiątych ktoś złożył tutaj donos na jego tatę i na jego brata i właśnie władze stalinowskie uwięziły ojca. I tutaj ten, ten okres życia, czyli to dorastanie przy braku ojca, gdzie ojciec jest i brat są w więzieniu, bardzo silnie się odcisnęło na, na, na psychice tego, tego artysty i później chyba to też miało bardzo duży wpływ na, na tą jego twórczość, w jaki sposób przedstawiał ten świat. Jest troszeczkę ten świat taki wykrzywiony, groteskowy, też jest taki, można powiedzieć, gombrowiczowski. I nie bez powodu wymieniam to nazwisko, ponieważ dla pana Jerzego Dudy Gracza Gombrowicz właśnie był takim ulubionym pisarzem i ten, te, te, te właśnie jak on przedstawiał świat, jak nasze takie wszystkie polskie takie wady, jak postaramy się jako Polacy pokazać światu, ta gombrowiczowska, że tak powiem, gęba, to też występuje tutaj właśnie w twórczości pana Jerzego. Jak widzicie Państwo, ten grób jest też ciekawie zaprojektowany. To jest jeden z autoportretów pana Jerzego. To jest jeden z takich flagowych, tak, tak jak kojarzymy właśnie tego artystę, to <laughs> zaraz mamy przed oczyma ten, tenże obraz. No cóż, idę dalej. Właśnie odsłuchałem to moje nagranie na grobie pana Jerzego Dudy Gracza. No nie jestem zadowolony z jakości. Stoję przy grobie wielkiego człowieka. Nie boję się użyć tego słowa, nie mam tutaj żadnych zahamowań. Wielki Polak, wielki patriota, wielki artysta, pan Wojciech Kilar. Pan Wojciech Kilar urodził się w Lwowie. E, muzy- kompozytor muzyki poważnej, między innymi muzyki filmowej. Niezliczona ilość tych kompozycji. Nie chciałbym pominąć jakiegoś tytułu, w którym właśnie w tle słyszymy jakże wspaniałą muzykę pana Wojciecha. Tutaj na tym cmentarzu nam się wiążą kilka postaci, które odwiedzam, są ze sobą powiązane, chociażby Pan reżyser Kazimierz Kutz, którego zamierzam odwiedzić. Pan Wojciech Kilar właśnie dla tego tryptyku śląskiego do wszystkich trzech części skomponował muzykę. Również Zbyszek Cybulski, którego zamierzam odwiedzić na samym końcu grób, wiąże się poniekąd właśnie jakoś tak artystycznie i filmowo w tym temacie filmowym z panem Wojciechem, ponieważ pan Wojciech skomponował również muzykę do filmów, gdzie występował pan Zbigniew Cybulski. Komponował muzykę również religijną, właśnie poważną, to były różnego rodzaju dzieła właśnie tego gatunku. Był bardzo religijny, trzeba tutaj przyznać. Swoje urodziny obchodził na Jasnej Górze w Częstochowie. Zresztą tam chyba należał do fraterii ojców Paulinów. Ta jego muzyka czasami to jest po prostu taka monumentalna, jest taka, taka budująca ducha, jak chociażby w, jakby chociażby w Panu Tadeuszu, czy wymienić powiedzmy film Cwał Zanussiego, Zemsta. Czasami powiem tak, że film był jakiegoś tam niewysokiego lotu, ale sama muzyka Wojciecha Kilara go podnosiła, jakoś nie tyle nobilitowała, ale co nadawała mu jakiegoś takiego głębszego smaku i wymowy, wymowy artystycznej właśnie dzięki tym nutom, które potrafi złożyć pan, pan Wojciech. Jedna pani, która mi pomogła w odnalezieniu poprzedniego grobu, powiedziała, że ten cmentarz jest mały. Ja jej przyznałem rację, on nie jest duży, to jest mały cmentarz. Ale jacy wielcy ludzie leżą na tym cmentarzu. Na dowód tego, że w moich słowach nie ma żadnej przesady, zabieram Państwa na kolejny grób wielkiego człowieka, wielkiego kompozytora, kompozytora największego, jednego z największych w dwudziestym wieku. Henryk Mikołaj Górecki, bo o nim mowa. Urodzony tutaj na Śląsku, doskonale wykształcony i znany na całym świecie. W samym, w samych Stanach Zjednoczonych sprzedano sto pięćdziesiąt tysięcy jego płyt. Głównie płyt, które zawierają trzecią symfonię. Ta muzyka po prostu stawia człowieka na kolana. W najlepszym znaczeniu tego słowa. Kazimierz Kutz pochodzi właśnie stąd, z Górnego Śląska. Jego ojciec był kolejarzem, powstańcem śląskim.
Pan Kazimierz trafił do Łodzi, trafił do mojego miasta. Studiował na naszej filmówce. Tam miał nieco problemy ze swoim, że tak powiem tutaj, z tą gwarą śląską, którą ciężko było mu się wyzbyć. Ja uważam, że to tylko dodaje uroku i teraz z przyjemnością słyszę właśnie kogoś jak ten pan Kamieniarz, który mi tłumaczył tak lekko po śląsku właśnie. I tam trafił pod skrzydła pani Wandy Jakubowskiej, no takiej lewicowej, wyraźnie lewicowej reżyserki i chyba wtedy, nie wiem czy była dziekanem czy rektorem naszej filmówki, musiałbym sprawdzić. W każdym bądź razie chyba pod jej wpływem zapisał się do Z S M, Z M P. To Z S M P to było później troszeczkę taka organizacja, a w czasach, w latach pięćdziesiątych było Z M P. To była taka grupa wtedy reżyserów, bo trzeba powiedzieć, że pan Kazimierz jest jednym z twórców naszej polskiej szkoły filmowej. Jeżeli ja miałbym oceniać twórczość pana Kazimierza, to na pewno był to udany debiut. Mam na myśli tutaj Krzyż Walecznych, to były takie chyba trzy nowele, o ile pamiętam. Trzy, tak, trzy. Ale no, dobrze się to zestarzało, da się to oglądać i taki film, który no, pokazuje ludzi, m, którzy mają, niosą ten ciężar właśnie wojenny, e, mają odciśnięte piętno, a mimo tego starają się wrócić do normalnego życia, tak? Zamknąć już ten etap wojenny i e, żyć w pokoju. I bardzo fajnie tutaj pokazuje pan Kazimierz właśnie e, z punktu widzenia takich zwykłych e, plebejuszy albo ludzi takich e, jak powiedzmy wdowa po oficerze. Zanim dojdę do tych jego wybitnych filmów, to jeszcze opowiem o kilku innych. Nikt nie woła, tak? No to był jeden taki film też taki rozliczeniowy troszeczkę. Niektórzy mówili, że to było taki anty e, Popiół i Diament. Nie bardzo mi się podobał ten film. E, oglądałem go kiedyś, wróciłem do niego, mówię, może po prostu byłem za młody, kiedy go oglądałem, nie mogłem odkryć pewnych jakichś tam smaczków, czy, czy go po prostu zwyczajnie nie zrozumiałem, ale obejrzałem go teraz już jako mocno dorosły człowiek. Nie zmieniłem swojego zdania o tym filmie. Według mojej opinii można o panu Kazimierzu powiedzieć, że był reżyserem wybitnym, a bronią go te filmy śląskie, bo w pewnym momencie on tutaj wrócił na Śląsk i e, był twórcą takiej trylogii właśnie śląskiej: Sól ziemi czarnej, Perła w koronie i e, Paciorki jednego różańca. E, szczególnie te dwa pierwsze e, są naprawdę filmami wybitnymi. Tak można je określić tutaj bez żadnej przesady. Filmy z lat dziewięćdziesiątych, no jakby wrócił do tego, do tej swojej słabszej formy. Co tam było? Zawrócony, słaby film. Śmierć jak kromka chleba, dobry zamysł, słaba realizacja.
E, coś tam było jeszcze. Aha, kontynuacja Eroiki. No to to zupełnie jest nieudane. Tam przygody właśnie tutaj Dudusia. Pan Kazimierz jako człowiek też potrafił być zjadliwy i taki krytykancki wobec, powiedzmy, chociażby Wajdy czy Aleksandra Forda. Tam sobie z nich dworował. No ale to jest ludzka rzecz, tak? Ludzka, zwyczajna przypadłość. Natomiast jedno, za co pana Kazimierza tak mniej lubię, to jest jego stosunek do filmów i w ogóle do reżysera Barei. To właśnie pan Kazimierz ukuł takie określenie bareizm. Bareizm, czyli filmy takiego niskiego lotu, takie skleba-, sklebianie takim niskim gustom publiczności, brak ambicji artystycznych. No i później tam inni powtarzali właśnie, krytykując pana Stanisława Bareję, właśnie te określenie bareizm. E, oczywiście nie, Bareja nie byłby sobą, gdyby się tam zgrabnie nie odwinął i tam w kilku filmach, e, ale to <laughs> historia na, na inną opowieść, ale odwinął mu się e, naprawdę panu Kazimierzowi. Przyglądam się, nie widzę krzyża, ktoś tutaj starał się wyskrobać coś, tak? Jakimś, jakimś czymś metalowym, ale skoro pan Kazimierz sobie nie życzył, no to chyba warto by było to uszanować. Przez ten nieszczęsny mikrofon, a raczej brak mikrofonu, no zmuszony jestem do takich przyjmowania, przyjmowania takich niewygodnych pozycji, ale chciałbym być blisko aparatu, żeby było mnie dobrze słychać. Jeden z moich ulubionych autorów książek przygodowo-podróżniczych, pan Alfred Szklarski. Na samym wstępie powiem, że nie wiem, nie <laughs> jestem pewien, ale chyba tak jest w rzeczywistości, że pan Alfred Szklarski, jego książki spowodowały to, że u mnie pojawił się ten bakcyl podróżniczy, który później tak zgrabnie połączył się z tym zainteresowaniem filmem, co w końcu skutkowało tym, że podróżuję i opowiadam również o, o filmach. Pan Alfred urodził się w Chicago, uwaga, w Stanach Zjednoczonych. Był synem polskich emigrantów. Jego tata był jakimś bojownikiem P P S u, także musiał uciekać po rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku. I jako dziesięciolatek przyjechali do Polski. Zaraz z powrotem wrócili, bo jakoś tutaj sytuacja była taka dość trudna. Stąd też Jeszcze tam uczył się w jakiejś szkole, takiej chyba katolickiej, i w, jako czternastolatek już na stałe przyjechał do Polski. Co można powiedzieć? Aha, mieszkał we Włocławku, nie? Właśnie muszę też kiedyś poszukać jego śladów tam włocławskich, bo to mnie interesuje. No, dla mnie to jest bardzo, bardzo bliska postać memu sercu. Pan Alfred studiował w Warszawie na jakiejś szkole takiej politycznej, tam w jakimś takim wydziale konsularno-dyplomatycznym, także on naprawdę miał bardzo dobre wykształcenie. I tutaj taki grzech okupacji. No, w czasie okupacji, żeby jakoś tam się ratować i zarabiać na życie pod pseudonimem, pisał takie książki, które no, trzeba by było zaliczyć do takiej literatury dla dorosłych. I to zostało mu zapamiętane. I to jego pochodzenie, ten pobyt w Stanach Zjednoczonych, to, to jego wykształcenie, tak, no to też powodowały, że w tych latach powojennych, kiedy nastał komunizm, stalinizm, no to jego te pochodzenie i tego było bardzo niewłaściwe. No nie, nie tyle, że te niewłaściwe, tylko bardzo niewłaściwe. Stąd też właśnie e, przypomniano mu tą jego działalność literacką podczas okupacji, że pisał do tych gadzinówek, do tych polskojęzycznych wydawnictw wydawanych przez Niemców. Takich niskich lotów, że tak powiem, to była tutaj literatura. I został skazany na osiem lat więzienia, z czego chyba odsiedział cztery i tam na, na mocy jakiejś amnestii wyszedł. I trafił tutaj na Śląski. Wydawnictwo Śląsk wydawało te, te, te książki. Ja pamiętam, że pierwszą książką, którą przeczytałem pana Alfreda Szklarskiego, to był ta druga część Tomek na Czarnym Lądzie. Jak to przeczytałem, pochłonąłem. Po prostu pochłonąłem, ja już nie pamiętam, ale to no mam, nie mogłem się oderwać od, te, od, od, tej, od tej książki. Zaraz pobiegłem do szkolnej biblioteki, dowiedziałem się, co jeszcze jest jego. Zaraz nadrobiłem pierwszą część, czyli Tomek w krainie kangurów. I on tak fajnie opowiadał o tych przygodach tutaj Tomka Wilimowskiego, jeśli nie przekręciłem nazwiska. I o naszych podróżnikach, którzy się zasłużyli też dla, właśnie dla historii świata, naszych polskich odkrywców, których było wcale nie mało. Dzięki niemu właśnie też o, o nich się dowiedziałem. No i gdzieś też w duszy młodego chłopca za, pojawiło się takie nieopisane pragnienie, żeby, żeby doznawać tego, co bohater e, książek e, pana Alfreda. I już jako mocno dorosły człowiek spełniłem swoje marzenie, jeśli chodzi o Afrykę, bo pojechałem do Republiki Południowej Afryki, tam byłem też na safari. Jest na moim kanale jeden taki filmik, jeden z pierwszych, on jest takiej słabej jakości, bo to i słabym sprzętem kręciłem tam w Afryce i, i słaby montaż jest, ale odsyłam, jak jeśli Państwo są zainteresowani, to właśnie tam <laughs> są przygody Michała na Czarnym Lądzie, <laughs> jeśli można tak sparafrazować.
Alfred Szklarski, naprawdę, kurczę, tak się cieszę, że mogę być, pokłonić się i tutaj pomodlić się na jego grobie. Panie, świeć nad jego duszą. To już ostatni grób, który odwiedzam dzisiaj. Zbigniew Cybulski, aktor, który odszedł zbyt wcześnie. Miałem tutaj okazję przed chwilą rozmawiać z jednym panem, który był naocznym świadkiem ceremonii pogrzebowej pana Zbyszka i opowiadał, że to były niezmierzone po prostu nie, e, tłumy ludzkie. On oglądał to z okien bloku, który jest tutaj właśnie vis-a-vis cmentarza i po prostu pierwszy raz w życiu widział takie ogromne ludzkie masy. No, nie ma się czemu dziwić. Zbigniew Cybulski podbił serca wszystkich Polaków tą wielką rolą w filmie naszego mistrza Wajdy, czyli Popiół i Diament. Filmowy Maciek Chełmicki. No kto nie pamięta go z tej roli? Dla mnie jeszcze jedna rola jest taka bardzo ważna i starałem się odnaleźć miejsca filmu Do widzenia do jutra, gdzie jedną z głównych ról właśnie gra Zbigniew Cybulski. Rzecz się dzieje na, nad morzem, w trójmiejskich plenerach. No i zrobiłem z tego materiał. To jest też jeden z moich pierwszych materiałów, także jakość jest na pewno w porównaniu do tego, co teraz kręcę, o wiele gorsza, czyli dźwięki i obraz i montaż. Ale starałem się, włożyłem to w to serce i też wyraziłem właśnie mój bardzo pozytywny stosunek do, do Zbigniewa Cybulskiego. O Zbigniewie Cybulskim również opowiadałem, kiedy kręciłem materiał filmowy Wrocław i tam udałem się na miejsce, gdzie stracił życie nasz młody aktor, tak można powiedzieć, młody aktor, bo miał jeszcze na pewno kawał życia przed sobą i, i piękną karierę. Zbigniew Cybulski wpadł pod pociąg, goniąc pociąg, no żył tak jak żył, czyli w ciągłym takim pośpiechu, w takim nieuporządkowaniu. To mu się tak źle właśnie przysłużyło tam, gdzie się poślizgnął czy omsknął i wpadł pod koła pociągu na dworcu we Wrocławiu. To zdarzenie upamiętnia tablica, która jest tam zamontowana na, na, na którymś z peronów, już zapomniałem numeru. Co do jego tutaj jakby takiego warsztatu aktorskiego, to są tam różne opinie i pewnie jeszcze wrócę, wrócimy do tego z Rafałem Dajborem, kiedy będziemy opowiadali O filmie Koniec Nocy. To jest jeden z pierwszych filmów Zbyszka Cybulskiego. W tam, no, w znamienitym towarzystwie tam się znalazł, aktorskim. Ja sam sobie dziwię się, że wcześniej tutaj nie dotarłem na ten grób, bo kilkanaście lat obsługiwałem tutaj właśnie Górny Śląsk i Małopolskę i spędzałem wiele, wiele czasu. Czasami bywało tak, że przyjeżdżałem we wtorek i wracałem w, w piątek do, do, do Łodzi. Zatrzymywałem się tutaj nieopodal w hotelu, no to właśnie ironia losu. <laughs> Po drugiej stronie autostrady, no dosłownie stąd jest no niecały kilometr. I sam się dziwię sobie, że wcześniej tutaj nie dotarłem, mając tyle okazji, tak? Bo e, przecież spacerowałem i po Katowicach i tam robiłem sobie zdjęcia jakieś, powiedzmy, jeździłem do, do Chorzowa, no kręciłem się tutaj po, po, po tej aglomeracji śląskiej. To był ostatni grób, który odwiedzałem dzisiejszego dnia. Chciałbym Państwu podziękować za uwagę. Jeszcze raz przeprosić za jakość dzisiejszego filmu. Wrócę do domu, zajmę się montażem, zrobię wszystko, żeby go troszeczkę podnieść.